Cześć kochani, witajcie w Kuchni Pyszności. Dzisiaj przygotujemy pianki z airfryera. Amerykanie wprost uwielbiają słodkości, tak jak ja. Dzisiaj sprawdzimy, czy wiralowy przepis zza oceanu sprawdzi się również w naszej kuchni. Ta szybka przekąska może idealnie sprawdzić się na jesienne, długie seanse filmowe. Zaczynamy! Przepis rozpoczynam od ułożenia pianek w urządzeniu. Pamiętajcie, żeby spód wyłożyć okrągłym papierem do wypieków. Słodkości zapiekam przez około sześć minut. Po tym czasie dodaję kawałki czekolady, mini babeczki orzechowe i ponownie zapiekam przez dwie minuty. Jeśli nie macie airfryera, spokojnie możecie zapiec pianki w piekarniku. Mając więcej miejsca na blaszce, możecie zrobić podwójną porcję. Takie słodycze dostaniecie w sklepach, które posiadają zagraniczny asortyment. Oczywiście możecie użyć swoich ulubionych łakoci. Ja jestem fanką tych. Przekąska gotowa, pora na testowanie. Ta szybka i prosta przekąska to totalny hit. Ja jestem wielką fanką słodyczy, więc ilość cukru zupełnie mi nie przeszkadza. Mniam. Pyszności!